Witam wszystkich, życząc miłości, łaski, pokoju Bożego w tym trudnym czasie, w którym przyszło nam funkcjonować. Żyjemy w atmosferze niepewności, bezradności, a nawet lęku. Unikamy kontaktu z ludźmi, ponieważ każdy nieznajomy może być nosicielem niebezpiecznego wirusa. Zamykamy się w domu, w otoczeniu rodziny i nawet tutaj nie do końca jesteśmy pewni swego bezpieczeństwa. Żyjemy ze świadomością ciągłego zagrożenia. Staramy się dostosować do rozporządzeń wydanych przez władze. Oczywiście zawsze znajdą się osoby, które wyłamują się z przyjętych zasad zachowania w tej poważnej sytuacji. Z drugiej strony czujemy się zmęczeni tymi warunkami, gdzie z pewnych rzeczy musimy zrezygnować. Chcemy być znowu wolni, niezależni, wychodzić na ulicę, gdy tylko mamy ochotę, robić to, co nam się podoba. Czy w tej sytuacji wielkiej niepewności możemy posiadać pokój i nadzieję? W jaki sposób możemy ją posiąść? Otóż przeczytałem książkę, która opisuje losy pewnej rodziny żydowskiej, która w czasie drugiej wojny światowej znalazła się w getcie warszawskim. Właściwie była to historia dziewczyny, której ojciec był inżynierem, a matka zajmowała się domem. Znaleźli się w getcie. Ojciec z natury był pesymistą. Kiedy hitlerowcy zaczęli wywozić mieszkańców getta do obozów, to ojciec był gotowy jako pierwszy zgłosić się na wywóz. Natomiast matka szukała sposobu ukrycia się i ucieczki, przekonując córkę, żeby nie traciła nadziei. Jednak kiedy nastąpiła całkowita likwidacja getta, zrozumiała, że to chyba już koniec. Ale jeszcze w drodze na Umschlagplatz próbowała znaleźć kryjówkę, jednak bez powodzenia. W drodze do obozu koncentracyjnego pocieszała córkę w różnoraki sposób. Nawet powiedziała: córeczko, nie bój się, śmierć nie boli. Po przyjeździe do obozu zostały rozdzielone. Mimo młodego wieku zatrzymano córkę w obozie, gdy większość dzieci prowadzono od razu wprost do krematorium. Jednak pewnego dnia przyszedł rozkaz udania się do komory gazowej. Tam, rozebrana z innymi kobietami, czekała na najgorsze. I nagle rozległ się głos: wyjdź z komór! Był to szok. Coś niezwykłego. Pojawiło się pytanie, co się stało?
Po prostu zabrakło gazu. Ktoś nad tym czuwał i w ten sposób przeżyła, bo nadzieja umiera ostatnia. Chciałbym nawiązać do przesłania zawartego w Apokalipsie świętego Jana, w której Pan Jezus przedstawia historię naszego świata, jego przyszłość i zakończenie. Bóg czuwa nad nami. Trzyma historię świata w swoich rękach. Chociaż siły zła robią wszystko, żeby zniszczyć ludzkość, to Pan Bóg staje w obronie nas, mieszkańców tej planety. Jednak nie do końca może ingerować w nasze życie, ponieważ obdarzył nas wolną wolą. Pozwala nam podejmować decyzje dotyczące naszego życia. Z drugiej strony nie zwalnia nas z ponoszenia konsekwencji naszych wyborów. Dla Pana Jezusa to nie nasza śmierć fizyczna jest najgorsza, ale duchowa, ponieważ pozbawia nas przyszłego życia, wiecznego życia. Jak wiemy, Apokalipsa została napisana przez Jana, ucznia Pana Jezusa, ostatniego zachowanego przy życiu apostoła, który jako więzień został zesłany na wyspę Patmos. Przeżywał tam trudny czas. Czuł się osamotniony i bezradny, a w szczególności martwił się o przyszłość Kościoła chrześcijańskiego. Stawiał pytania, jaki będzie jego dalszy los? Czy ten Kościół poradzi sobie z prześladowaniami? Był to Kościół podziemi i katakumb. Zadawał sobie pytanie, co stanie się z moimi braćmi i siostrami, którzy zaufali Panu Jezusowi. Wówczas w widzeniu przychodzi do niego Pan Jezus, który zapewnia o swojej trosce i opiece Bożego Kościoła. Czytamy, że gdy Jan zobaczył Pana Jezusa, tak bardzo to nim poruszyło, że opisał to w następujący sposób. To też, gdy go ujrzałem, padłem do nóg Jego, jakby umarły. On zaś położył na mnie swoją prawicę i rzekł: nie lękaj się, jam jest pierwszy i ostatni. I żyjący byłem umarły, lecz oto żyję na wieki wieków i mam klucze od grobu i piekła. Napisz więc, co widziałeś i co jest, i co stanie się potem. Pan Jezus pragnął pocieszyć, wzmocnić swego umiłowanego ucznia oraz potwierdzić, że jest stale i będzie do końca ze swoim Kościołem.
Pragnął dodać otuchy swemu uczniowi, jak gdyby mówiąc: Janie, nie martw się, będę do końca z moimi naśladowcami. Pomimo różnych doświadczeń i prześladowań, jest to Kościół triumfujący, bo ja jestem z nim. Ja trzymam go w swoich rękach. A następnie Jezus przedstawia historię i losy Kościoła Bożego oraz zakończenie naszego świata. Historia świata kończy się powtórnym przyjściem Jezusa. Pan Jezus przedstawia dzieje chrześcijaństwa za pomocą języka symbolicznego, ale w pełni zrozumiałego dla osób studiujących Pismo Święte. W sposób dokładny charakteryzuje poszczególne okresy historii chrześcijaństwa. W moim wystąpieniu nie będę ich wszystkich omawiał, jedynie zwrócę uwagę na ostatni odcinek historii Kościoła i świata. Nie koncentruję się na szczegółowej analizie. Przede wszystkim pragnę zwrócić uwagę na zjawiska w przyrodzie. Nie omawiam zachowania i lęku przywódców świata i całej ludzkości, która towarzyszy tym zjawiskom. Czytamy: I widziałem, gdy zdjął szóstą pieczęć, że powstało trzęsienie ziemi i słońce pociemniało jak czarny wór, a cały księżyc poczerwieniał jak krew. I gwiazdy niebieskie spadały na ziemię, podobnie jak drzewo figowe rzuca figi swoje, gdy wiatr gwałtowny nim potrząśnie. I niebo znikło, jak niknie zwój, który się zwija, a wszystkie góry i wyspy ruszone zostały z miejsc swoich. I wszyscy królowie ziemi, możnowładcy i wodzowie, i bogacze, i mocarze, i wszyscy niewolnicy i wolni ukryli się w jaskiniach i w skałach górskich. I mówili do gór i skał: padnijcie na nas i zakryjcie nas przed obliczem tego, który siedzi na tronie i przed gniewem baranka, albowiem nastał wielki dzień ich gniewu i któż się może ostać. Ten opis jest przedstawiony w kontekście historycznym. Jest on poprzedzony wielkimi prześladowaniami ludu Bożego. Wielu naśladowców Jezusa straciło życie za swoje przekonania religijne. Teraz zaczyna się ostatni etap świata, poprzedzający przyjście Jezusa. Czyli gdy ustały prześladowania o charakterze religijnym na tak dużą skalę, które występowały w większości krajów do połowy osiemnastego wieku, a w pełni zakończyły się w połowie dziewiętnastego wieku. Wówczas pojawiły się zjawiska i kataklizmy w przyrodzie, przepowiedziane przez Pana Jezusa w Piśmie Świętym. Były one zwiastunami nowego okresu. Warto również zwrócić uwagę na kolejność ich występowania.
Okres ten zaczyna się w połowie osiemnastego wieku wielkim trzęsieniem ziemi, które było odczuwalne na różnych kontynentach, ale epicentrum miało miejsce w Europie, w Lizbonie, pierwszego listopada tysiąc siedemset pięćdziesiątego piątego roku. Bezpośrednio po nim nastąpiło tsunami. Zginęło około dziewięćdziesiąt tysięcy osób. Drugi znak to ciemny dzień, który miał miejsce na terenie północnej Ameryki dziewiętnastego maja tysiąc siedemset osiemdziesiątego roku. Naoczni świadkowie tak opisują to wydarzenie. Słońce wzeszło, świecąc jasnym światłem, gdy nagle o godzinie dziewiątej rano zaczęło się ściemniać. Nastała zupełna ciemność, a wieczorem pojawił się księżyc koloru czerwonego. Kolejny znak miał miejsce trzynastego listopada tysiąc osiemset trzydziestego trzeciego roku. Było to spadanie gwiazd i meteorytów. Obliczono, że ilość meteorytów spadających w ciągu godziny wynosiła około dwóch milionów. Trwało do sześciu godzin. Według przepowiedni Pana Jezusa te wydarzenia zostały umieszczone w kolejności zdarzeń i w pewnym czasie historycznym. Miały one nastąpić, już wcześniej o tym mówiłem, kiedy zakończą się prześladowania religijne. I właściwie w tym czasie, to znaczy w połowie osiemnastego wieku, one zaczęły ustawać. Wówczas, według przesłania przekazanego Janowi, miał rozpocząć się ostatni odcinek historii naszej planety. W tym przedziale czasowym Ewangelia o zbawieniu w Chrystusie miała dotrzeć na wszystkie kontynenty i do wszystkich krajów świata. Jej celem było przygotowanie ludzi na powtórne przyjście Jezusa. Pan Jezus, kończąc Apokalipsę, wypowiada słowa, że po tych wydarzeniach przyjdę wkrótce. Amen. I Jan odpowiada, przyjdź, Panie Jezu. Idąc za nauką naszego Zbawiciela, który przepowiada, że ten ostatni odcinek historii Ziemi będzie obfitował w niezwykłe wydarzenia, które mają być znakami czasu, a jednocześnie pobudzić ludzi do przemyślenia, do zastanowienia się nad swoim życiem. Ma to również charakter ostrzeżenia dla wszystkich. Czy obecną epidemię można zaliczyć do jednego ze znaków czasu? Sądzę, że tak. Nie chcę powiedzieć, że jest to koniec.
Jednak to wydarzenie powinno nam uświadomić powagę czasu oraz napełnić niezwykłą nadzieją i pokojem. Z drugiej strony nie powinno to wywoływać lęku bądź trwogi u chrześcijan, ale raczej uczucie ulgi z powodu realizowania się obietnicy przyjścia, którą Pan Jezus zwiastował w Piśmie Świętym. Nie wiem jak wy, ale ja przyłączam się do słów apostoła Jana: przyjdź, Panie Jezu. Może obecna sytuacja skłoni cię do osobistych refleksji typu: ale nie jestem jeszcze gotowy. A może nawet powiesz: ja w to nie wierzę. To nie zmienia faktu, że Pan Jezus wypełni obietnicę swego przyjścia. Dlatego powinniśmy postawić sobie pytanie, czy jestem gotowy na spotkanie z Panem Jezusem? Możesz powiedzieć, przecież są pewne słabości i grzechy w moim życiu, których nie mogę się pozbyć. Ranię bliskich i siebie. Mam pewne sprawy jeszcze niezałatwione. Mam dobrą wiadomość dla każdego tak myślącego, a mianowicie pragnę przekazać zaproszenie od Pana Jezusa. Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Jezus pragnie nam pomóc, przygotować nas na swoje przyjście. Jest w stanie pomóc każdemu człowiekowi, uwolnić od największych słabości i uzależnień. Dla Pana Jezusa nie ma przypadków beznadziejnych, w których nie mógłby pomóc, zmienić, uratować. Kiedy mu zarzucano, że przebywa z osobami, które uważano za największych grzeszników, odpowiadał: zdrowi lekarza nie potrzebują, lecz ci, co się źle mają. Nie czekajmy do końca ze zmianą naszego życia. Nie zapomnę pewnej kobiety, chrześcijanki, która na łożu śmierci w rozmowie ze mną rozpłakała się i szczerze wyznała: pastorze, żyłam tylko dla siebie, a nie myślałam o drugich. Gdyby Bóg dał mi drugą szansę, to wszystko chciałabym zmienić, naprawić. Zapewniłem ją, że Bóg słyszy jej słowa i nawet gdy nie będzie dana jej druga szansa, to Pan Bóg wie najlepiej, jakby realizowała swoją deklarację.
Nie czekaj do samego końca, ale już dzisiaj w modlitwie zaproś Pana Jezusa do swego życia. On je zmieni, napełni pokojem i nadzieją. Jako chrześcijanie powinniśmy z nadzieją spoglądać na rozgrywające się wydarzenia w świecie, oczekując przyjścia Pana Jezusa.